Yo, siemano, z tej strony Norbix, a dzisiaj ze mną jest Wixort i Adamixon. To jest wielki powrót Adamixona i jesteśmy tutaj, się spotykamy na Pet Simulatorze 99. Przywitajcie się, chłopaki.
Siemano.
Siema!
No i właśnie ten.
Dokładnie, bo...
Ja z Wixortem mamy już całą grę przeszliśmy, a Adamixon jeszcze nie. Tam ma, zaraz będzie robił drugiego rebirfa, ale to nic nie szkodzi i... Ej, Wixort.
No.
Jest problem, chodź.
Ja.
Adamixon, ty sobie tutaj farm. Chodź, idziemy na trading plaza kupić jakiegoś peta na rozdanie.
Poczekaj. Zalagowało, tak zlagowało mnie coś. O.
Ja już mam chyba najlepszego peta w grze, ale nie takie, które pomnażają twoją siłę.
No najlepszy pet w grze to ten...
A ile ma? A ile ma?
50 kafli.
Aha, no to nie wiem.
No ale wiesz, że to nie będzie, to nie jest najlepszy.
Mój najlepszy pet to 42.
To nie jest taki pet, który ci pomnaża.
Aha.
Ale to nie najlepszy pet dokładnie, bo to najlepszy pet to może mieć 60K na przykład.
A jaki właściwie...
No może, ale to by wtedy był...
No tak, bo może być Rainbow Shiny. Tak, bo może być Rainbow Shiny.
Tak. No to nie.
Titanic jest na Trading Plazie. Ło, co tu się stanęło? Mam giga lagi, a jest Titanic.
Bo jest jeszcze lepszy pet. Jest jeszcze lepszy pet w tym jajku.
No czemu? Nieważne, nie wnikajcie, widzowie, jak to wygląda. Czemu to jest takie drogie?
Ej, bo mnie bardzo zlagowało.
A mi tak nie, że laguje, tylko tak wszystko jest szare.
Mnie teraz laginguje, jak ja tutaj rozwalam całą mapę.
Dobra, widzowie, ja sobie kupuję takiego jednego peciszka.
A jakiego?
A ja
I wam, słuchajcie, widzowie, też wydaje to 10 tysięcy. Albo nie, bo dobra, takiego peta wam robię na rozdanie. Możecie wygrać teraz peta, po prostu tego, który ma... Czemu ja nie mam huge peta założonego? Tego właśnie, tego oto... A, bo nie można mieć na Trading Plazie, dobra. Tego właśnie oto peta, Cyborg Dominusa. Wystarczy, zostawcie ładny komentarz ze swoim nickiem. Na następnym odcinku z Pet Simulator 99 będą wyniki, więc no.
A ja nie mam Cyberdominusa. On też ma 50 kafli.
No ja wiem, ty masz teraz słabszego ode mnie.
Ja mam Ninja Cat, który ma i tak 50k.
No tak, a ja mam, który ma 50k, koma 7. To jak na razie ja sobie...
Ej, ale wyobraź sobie...
Ja mam koma jeden.
Zobacz. Ej, zobacz, ile diamentów ma tutaj jedna osoba w serwerze. Milion.
Co jest?
Potężne.
Ej, to jest strasznie potężne.
Ej, ale
Milion już diamentów ma też.
mi się coś zbagowało, bo u mnie na serwerze nie ma Adamixona.
Dobra, ja sobie otworzę troszeczkę jajek.
A nie, bo ja nie jestem na Trading Plazie.
No ja wiem! Ja teraz jestem z Wixortem.
Ja sobie otwieram dużo jajek.
Aha. No to widzowie, ja idę pofarmić.
A ja jestem na 31. Jestem na 31.
A dlaczego, widzowie, stworzyłem taki filmik? No bo po prostu stwierdziłem, że musimy porozmawiać. Musimy się spotkać.
Po co? Dlaczego?
No bo jest taka sprawa.
I Kiciuś przyszedł. Kiciuś, siema.
No to już idę, już idę.
Siema, byczku.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Słuchajcie, jest sprawa bardzo ważna. Co myślicie, co dodadzą w nowym update'cie 9 grudnia?
Nie mam pojęcia.
Ja myślę, że dodają jakieś mapy i jakieś porąbane pety.
Ja obstawiam, że nowy najlepszy pet będzie miał jakieś 70K.
No. Nie no, może mieć...
Ja obstawiam, że milion
No 70 około.
Nie, bo teraz nie, bo może być Rainbow Shiny, to gdzieś, nie wiem, następny najlepszy pet, jak będzie Rainbow Shiny, będzie miał może z 200K w następnym
że najsłabszy milion.
Nie no, tak 100K lub 90K.
update'cie. No ja w coś takiego celuję.
No w sumie to jest najlepsze.
Ja celuję tak od 150 do 200. Ja coś takiego celuję.
No. Ja dam takie coś od 100 do 150.
Aha. No ale
Ja nawet nie zauważyłem, kiedy ja mogę do następnej krainy przejść.
w ogóle, widzowie, napiszcie też, na jakiej wy krainie jesteście. Czy już macie wszystkie rebirthy zrobione? Ja wiem, że już to jest mega dawno, że już mega dawno powinienem zrobić wam jakiś filmik z Pet Simulator 99, ale po prostu nie, tam, jak właśnie ci ja byłem z Wixortem na update, ale zapomniałem ten filmik wam po prostu wrzucić, no i tak wyszło.
No, niestety.
Widzowie, ja powiem tak, ja dlatego nie mam wszystkich krain, nie mam tych dwóch rebirthów, bo ja z dużym opóźnieniem dołączyłem i też tak mało gram. Nie gram jakoś super ilości czasu, tylko ja tam sobie wejdę, godzinkę, pół godziny pogram i już przestaję grać.
Ten ja z Wixortem w 2 godziny zrobiliśmy dosłownie wszystko.
To symulator.
No. Nie no, nie tak 2 godziny, tak w jeden cały dzień.
Pamiętajcie, że ja nie transportowałem petów. Też.
A właśnie.
No ale my to wcześniej zrobiliśmy, więc dlatego, no to więc.
Zaakceptuj Wixor Trade'a.
A już dobra, czego? Czego? Czego?
Pokaż swojego peta najlepszego. Dobra, ej, w ogóle ich jest milion, teraz dopiero zobaczyłem. Słuchaj.
No.
Pokaż swojego huge peta pięknego.
Ale wszystkie moje?
Nie, pokaż tego, co jest. No dobra, możesz pokazać swoje te dwa huge pety, no.
Jakie dwa? Czemu? Jakie dwa?
No nie
Jakie dwa?
Te dwa najrzadsze twoje!
wiem, ile ty tam masz.
Najrzadsze?
Tak, o to mu pewnie chodziło, to Norwix.
No ta.
Poczekaj, bo ja dostałem laka znowu, bo ktoś otwiera tyle tych. Ktoś tutaj sobie otwiera te.
Ja dostałem Lucky książkę.
To dostałem nową książkę.
No i dostałem robot.
Czemu ja na speeda sobie założyłem?
Dostałem robot straż. Ej,
Criticalsa.
Kurno, kurde.
weź trade'a wyłącz.
Już drugi raz error mnie wywala, jak dołączyliśmy.
No już drugi raz mnie też już wywalił, teraz muszę od nowa znowu.
Bra.
No.
Ale Pet Simulator 99 jest bardzo lagi.
A w ogóle Yuri Kulibuli coś gra. W ogóle w Yuri Kulibuli coś gra.
Weź, nie, nie weź.
Nie.
To power sobie założę. Dobra. Ja idę sobie zrobić opening.
No.
Poczekajcie chwilę.
Nie mogę teraz.
Bro, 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 bro. Ej, słuchajcie, <clears throat> widzowie, pamiętajcie, zostawcie jakiś miły komentarz, no chyba że uważacie, że moje filmy są jak ściek, spokojnie, ja też tak uważam, nie jesteście sami.
Siema, Norwix.
Siema. Ej, beka by była, jakbym dropnął tego huge peta najrzadszego, ale wątpię, nie ma opcji, bym powiedział nawet.
Nie ma opcji.
No.
Jeszcze tego jajca nie mam odblokowanego, ale
Ale z każdego można dropnąć, z każdego można dropnąć jajka.
mam odblokowane.
Jak ma się dwa rebirthy, to wtedy można.
Wiem. Wiem,
Ale nie, mi się wydaje, że te jajka, które tutaj będą, to 105 jajek, co nie? To to będzie rozłożone na dwa update'y, mi się coś tak wydaje, że Preston teraz nie ma tak dużo czasu.
Albo jeśli jeden na jeden update to zrobi, to serio się zaskoczymy.
No, prawda.
No nie, nie ma opcji.
Bo nie ma szans.
Nie ma opcji, bo on miał tylko 8 dni.
Nie ma opcji, żeby on to zrobił.
On miał tylko 8 dni, nie ma szans.
Wiem, ale no nie ma... Ale to jest niemożliwe, żeby on tak szybko to zrobił.
No właśnie, czyli mówię, że to zostanie rozłożone pewnie na dwa update'y, tak mi się coś wydaje. I jutro, widzowie, przez to, że nie było przez 5 dni filmów, przez taki, kto się zastanawiał czemu, to jutro wlatuje filmik z Fortnite'a od razu.
Chyba, że...
Dobra, no bo wiesz, że już jest Lego, już wyszedł, dzisiaj wyszedł Lego.
No wiem, wiem.
A, i jeszcze jedno do powiedzenia. Jest darmowy skin do odebrania. Ale nie tak jak wejdziesz na Fortnite, tylko trzeba tam coś zrobić. A, i co chciałeś, dwa moje najlepsze hero, czy jakieś najrzadsze?
Nie wiem, no najrzadsze, najlepsze i wiesz, po prostu.
Najrzadsze.
Najlepsze.
No to pokażę wszystkie.
No dobra.
A i tutaj jeszcze Celestial Dragon.
Dobra, no to Norbi,
A jak my nie mamy ze sobą trade'a?
pójdziemy na Trading Plaza.
Ej, mi się zbagowało.
Pięknie.
O, dobra. Zbagowało mi się.
Dobra, ja otwieram parę jajek i lecę na Trading Plaza i posprzedawać te pety.
Dobra, widzowie, robimy szybko tutaj właśnie te Classic Obby, bo... Aha. Ej, który wybrać mam pole, jak myślicie? W Classic Obby.
Jakie pole?
A ja to robiłem, ja to robiłem. Po prostu
No łatwe.
ja to zrobiłem, po prostu wybierz jakieś sobie tam pole, wejdź i jeśli będzie dobre, to od razu cały czas iść prosto i po prostu w pewnym momencie wybuchniesz. Bo ja miałem taką drogę, że musiałem iść do przodu, później w lewo i znowu do przodu i później na skos.
Aha, ale ja jestem bambikowy, widzowie, w obby, więc się nie śmiejcie.
A ty robisz te obby? Dobra, ja idę z tobą.
Ja już przeszedłem.
Idę z tobą.
O, dostałem jeszcze tutaj coins flaga, więc super, fajnie. Dobra, mamy. I teraz tak, kolejne jakie mamy wyzwanie. Catch Wish Fashing Minigam, a jakiś...
Dobra, nie przechodzę tego, nie chce mi się.
Aha.
Idziemy
Bo widzowie, rangę muszę kolejną wbić, żeby w sumie móc sobie kolejne tutaj peciszki kupić, no nie? Więc po prostu jakby, no wiecie. Bo ja jak na tego, po prostu mam mega mało do ekwipowania tych petów, więc po prostu no niestety. Tutaj patrzę sobie, o właśnie, na normalnym Pet Simulatorze X wam, nie. Widzowie, słuchajcie, wyniki będą na następnym, no nie, na następnym odcinku, kto to wygrał i po prostu wyślę, jak dodadzą tutaj mailboxa.
Bo jak na razie...
Aha, te event pety.
Nie! Tego Cyborg Dominusa.
A.
No właśnie.
To czy masz cyborg do minusa?
No, przecież kupiłem, teraz mówiłem, że dla widzów kupiłem, no.
A mogę zobaczyć?
Możesz. Tylko poczekaj, pójdę na ostatnią krainę.
A co trzeba zrobić w komentarzach? A wiesz co, Norbert?
Dobra, to ja po prostu...
Wiesz co, Norbix? Wygram tego peta. Wygram.
Skąd wiesz?
Postaram się wygrać tego peta. Naprawdę, stawka nie jest mała.
Ale co trzeba zrobić? Co trzeba zrobić? Pokaż, ale co trzeba zrobić?
No, po prostu zostawić ładny komentarzyk pod filmem i wyniki będą na następnym odcinku z tego Pet Simulator 99.
A my planujemy nagrać coś 9 grudnia.
No, update'cik.
Update'cik, update'cik.
Ale pokaż, bo nie patrzyłem, proszę nie pokaż, bo nie patrzyłem, przepraszam.
Ja nie mogę.
Ja.
Ulala! Wysiąkama.
No, a one kosztują tam na Trading Plazie 10K, coś takiego. Więc to nie jest dużo.
Aha, dobra, to ja idę sobie posprzedawać ogólnie pety.
Chyba ja najtańsze, co widziałem tego Techtem Dominusa, to był chyba około za 10-15K.
A jak gdzie się robiło rainbowy?
Ej, a w ogóle wydropiliście chociaż jednego peta shiny?
Nie wiem. Nie.
Ja miałem, ale usunę, ale usunę, jakby nie usunąłem, tylko sprzedałem go.
Ja nie dropnąłem.
No, ja też nie, więc...
Ja dropnąłem dwa.
Albo ja dropnąłem, najprawdopodobniej ja dropnąłem, ale po prostu nie zwróciłem na niego uwagi i pewnie go usunąłem po prostu.
Aha.
Bro.
Piękny co nie.
No wiem. Nie pytaj.
Świetnie. Gratulacje.
Kurde, ja już...
I widzowie, ja chyba nie będę Ja nie czuję takiej potrzeby, widzowie, żeby wydawać.
Szczerze mówiąc, to te światy są takie proste.
W sensie, nie czuję potrzeby, że...
Dobra, nie przekrzykujcie się.
Ja nie czuję potrzeby, jakby jak już, jak będą jakieś mega, jak będą jakieś eventy, to zastanawiam się tylko nad tym.
Naprawdę, nie przekrzykujcie.
Bo to po prostu jak kupię, to mogę tutaj sobie zostawić pety i se iść otwierać jajka. A one mi tu będą farmić, nie? Więc jak już to to bym miał
Aha.
No.
kupić, nie? Ale tak już to tylko to, nie?
Wy jesteście na Trading Plazie, czy gdzie?
Ja jestem na spawnie, bo będę otwierał teraz jajeczka, żeby zrobić kolejny questik.
Boom.
Ulala. Ale gdzie można wejść?
Ja na razie nie robię tych questów, tylko ja po prostu na razie postaram się teraz speedrunować po prostu tą gierkę.
Gdzie jest ta trading plaza?
I wtedy i później sobie porobię questy.
Aha. Ej, co jest?
Ej, mam jeszcze pytanie. Mam dla was pytanie.
No.
Co myślicie, czy to będzie otwarte w następnym update'cie? Chodźcie sobie do shopa.
No.
No.
I czy myślicie, że to będzie otwarte na samej górze?
To?
W następnym update'cie, tutaj na górze. Tak.
Bro, nie, ja myślę, że to na święta zostanie, na przykład na następnym update'cie święta.
Te wszystkie jajka?
Albo na przykład tutaj będzie zawsze portal, na przykład, że eventy, na przykład tam się wchodzi na różne eventy, co nie?
No na przykład też by tak mogli zrobić.
Albo coś takiego. A, jestem ciekawy ten voting boost, co to będzie. A, i w ogóle masz ofertę za coś? Ja mam tu coś dla ciebie do pokazania. Czy chcesz to kupić? Ja nie wiem, czy chcesz no to?
Sprawdzam.
No.
Uuu, no to, ale co byś za to chciał?
Nie wiem, ty oferty, to jest dla ciebie oferta.
Jeżeli gemów, to ile?
A ile byś dał?
No ja się ciebie pierwszy zapytałem, no powiedz, bo ja...
Nie wiem.
No bo ja muszę wiedzieć, co mam licytować, bo...
Mogę ci dać a za kometę jedną.
Nie, komety to ja nie chcę.
Ja mam, ogólnie to mam 4, ale dobra.
Komety ja nie chcę.
A ja mam jeszcze takie coś. Jeszcze mam połowę tego.
Nie, ja chcę cały klucz. Ile chcesz, żebym ci dał za cały klucz?
A takie?
Nie,
A za to?
ile mam ci dać za cały klucz?
Ileś na pewno.
Aha, super. Super jesteś. Gdzie są...
Dobra, lecę do was.
Dobra, co dostanę? Uuu.
Szukam sejfów.
Ty Norwix, gdzie ty jesteś?
O dobra, tutaj chyba. Też się te zaliczają? Nie, to się nie zaliczają, a szkoda. Nie, zaliczają się.
Ja idę do Trading Plazy sobie sprzedać pety.
Nie wiem. Chyba się po prostu te duże...
Norwix, siema.
Co? Siema, ja sobie robię questika.
Toksika?
No.
Ej, normalnie ta Trading Plaza wygląda jak nasza Trading Plaza w Pet Simulator 9, Pet Simulator X.
No ale ty myślałeś, że co? Że co? Że Preston ją zmieni?
No.
Aha. To źle myślałeś.
Adamik, słychać cię. Ja cię słyszę.
Wiem. Wiem, ale na odcinku nie będzie.
No nie będzie.
Bro.
Ninja Cat. U, Ninja Cat fajnie. U, mam Cyborg Dominusa za 2K.
Za 2K Bierz go, to się tak opłaca.
Ale one są normalne, co nie? Ale mam dwa cyborg. Czyli jeden kupiłem praktycznie za 1K.
Dobra, widzowie, na następnym, widzowie, odcinku zrobimy tyle trade'ów, że wam się to po prostu w głowach nie zmieści.
No.
To będzie taki typowy odcinek pod trade, będziemy się za wszystko tradeować. Ja teraz sobie idę właśnie sprzedać Huge Happy Rocka. Za ile Wixor byś mi obstawił?
On leci.
Żeby tak.
Wy na Trading Plazie jesteście?
Jakbyś był w moim serwerze, to by może ktoś kupił. Ogólnie jesteś w moim serwerze, jakbyś był w moim serwerze, to może by ci kupił taki jeden typ, a jesteś w moim serwerze, jest taki jeden typ, który ma prawie 3 miliony normalnie diamentów, a ogólnie Happy Rocki lecą tak po 600 tysięcy. Tak 600 tysięcy. Happy Rocka.
Dobra, w następnym odcinku.
Wiecie, jak to, wiecie, jak robić normalnie money money biznes?
Ja robię tak, ja ogólnie kupuję tam.
Na Trading Plazie?
Posłuchaj, ja robię tak. Kupuję tanie rzeczy, a później sprzedaję je za ociupinkę drożej.
No tak, też tak można.
A teraz ile sprzedasz?
Dobra, chodźcie na spawna.
Teraz sprzedaję coś.
Chodźcie na spawna.
Akurat wszedłem na Trading Plazie. Na
Dobra, widzowie,
A gdzie moja?
Trading Plazie.
pamiętajcie o tym, żeby wziąć udział właśnie w tym konkursie.
A gdzie moja?
Na każdym odcinku z Pet Simulator 99 będzie jakiś pecik do rozdania. W tym odcinku jest Cyborg Dominus, mityczny pet, a w tym odcinku to by było na... Trzymajcie się i do następnego odcinku, a w tym to będzie na tyle.